Cześć, witam Was, mam na imię Paweł, zapraszam do oglądania filmiku i subskrybowania tego kanału. Słuchajcie, dzisiaj będziemy wysiewać fasolkę. W tym roku kolorystycznie trochę poszalałem. Taka trochę fioletowo-purpurowa. Purpur. Marmurkowa. Też ciekawa. Dwubarwna. Karłowate wszystkie są, nie są wysokie. Pozostałości jeszcze z ubiegłych lat, czyli generalnie zielone, karłowate i żółte, dwie odmiany. To jest Elektra, Golden Planeta, Casablanca i Urania. Także generalnie całą tą grządkę, czyli 2 metry na 1,60 m w tym roku poświęcę na fasolkę. Jest dość wcześnie, bo dzisiaj mamy 2 maja, więc jeszcze pojawią się przymrozki. Przymrozki pojawią się gdzieś tam pod koniec przyszłego tygodnia. Do zimnej Zośki się mówi, że gdzieś tam w nocy mogą być te przymrozki. Fasolka nie jest odporna na przymrozki, dlatego ja zdecydowałem się potem na użycie tej wiosennej agrowłókniny, tej białej. Dwie rzeczy. Po pierwsze, fasolkę niesamowicie wyjadają ptaki, <laughs> niesamowicie, więc radzę Wam do momentu, jak już będzie w miarę wykiełkowana, utrzymywać pod agrowłókniną. Na agrowłókninę w momencie, kiedy w nocy, kiedy będą jeszcze te przymrozki, nałożę kartony, tak żeby temperatura się utrzymała, nic im się nie stanie, a chcę, żeby relatywnie wcześnie już ta fasolka była. Powiem tak, ja wyznaczyłem sobie co 10 cm na jakichś tam deseczkach pozostałości po pozbruku. W odstępie, tak jak producenci wskazują, to 30-40 cm. To jest u mnie bardzo ergonomicznie, jeżeli chodzi o miejsce. Nie ma tego miejsca zbyt wiele, jak to w każdym warzywniaku, więc odstęp jest 25 cm. Lekka przemienność, czyli jak ten się zaczyna, o, tu może tej przemienności nie widać generalnie, tak żeby były troszeczkę na ukos. O, tak, tak, tak. Mimo wszystko, żeby trochę wędrowały. Tu będzie łącznie około, jeżeli wszystko wzejdzie, około 100 krzaczków generalnie fasolki. Jak wysadzamy tą naszą fasolkę, słuchajcie. Wysiewamy. Można sobie zrobić bruzdkę na około 3 cm. Ja mam tą glebę dopiero co tutaj wkładaną. Ona jest bardzo pulchna, słuchajcie. Nie jest zwięzła, więc ja jak gdyby nie będę się bawił w bruzdę. Jeżeli macie bardziej zwięzłą glebę, ona jest jak gdyby gdzieś tam mniej przepuszczalna, to faktycznie możecie sobie porobić bruzki. Ja użyję jak gdyby takiego znaczniczka 3 cm, 3 cm. I tak sobie polecimy z tematem przez cały czas. Wysiewam ją wcześniej, więc wkładam po jednym ziarenku do otworu.
Tak wyglądają bardzo ładnie te nasionka tej fasoli zresztą. I po jednym będę wkładał do otworku. Nie będę dawał generalnie więcej. Jeżeli coś mi nie wzejdzie, mam jeszcze czas na dosianie jej. Dalej będę się bawił już potem, poza wizją, ale zobaczymy sobie jeszcze kolorystycznie, jak wygląda ta purpurowa, bo wiadomo, że zielona i żółta, tu nie ma żadnych kolorystycznych. Ta też jakoś kolorystycznie się nie różni, może delikatnie generalnie, ale ta była bardzo urocza wizualnie. Słuchajcie, wysiewamy, podlewamy, nakrywamy białą włókniną. Jeżeli się pojawić ma przymrozek, dajemy jakieś kartony, zabezpieczamy, żeby nam nic tam nie szczeliło, bo może się to jeszcze pojawić, w sensie ten mróz, ale z takim przymrozkiem 1-2 stopnie sobie poradzimy generalnie. Podlewamy obficie, dbamy o wilgotność, uważamy na ptactwo, które nam zjada. Zapraszam Was jeszcze do oglądania kolejnych filmików i do subskrypcji kanału. Cześć!